Nie wiesz, jak wycenić swój samochód? Nie masz pojęcia, jaka cena będzie odpowiednia i nie będzie za wysoka bądź też za niska, to ten film jest dla Ciebie. W tym trzyminutowym poradniku pokażę Ci, jak dzięki narzędziom od Otomoto uzyskać prawidłową cenę rynkową, nie wychodząc nawet z domu. Jeżeli w najbliższym czasie planujesz sprzedać samochód, obejrzyj ten film koniecznie do końca, ponieważ na końcu podaję protip, który zwiększy skuteczność Twojego ogłoszenia. Przechodzimy teraz do strony logowania Otomoto. Ja tutaj już konto mam założone. Jeżeli nie masz założonego konta, w jednym z następnych filmów pokażę Ci, jak to zrobić, natomiast jest to mega, mega proste. Wpisujemy login, hasło i przechodzimy do naszego panelu użytkownika. Klikamy ten przycisk Zacznij sprzedawać, otwiera nam się ogłoszenie. Tu też mamy drugi e, taki slot, jak można ten samochód wycenić, ale o tym narzędziu opowiem w kolejnym odcinku. Teraz pokażę Ci troszkę inne narzędzie, które według mnie trochę szybciej i łatwiej po- pokaże Ci dokładną cenę Twojego samochodu. Klikamy Utwórz ogłoszenie. Pojawia nam się z automatu osobowe. E, wiadomo, że przed e, przystąpieniem do tego procesu warto przygotować dowód rejestracyjny, gdzie będziemy mieli chociażby numer V I N, datę pierwszej rejestracji czy numer rejestracyjny, które są niezbędne do tego, aby ten samochód wycenić i wystawić na Otomoto. Ja już mam skopiowany swój numer V I N, przekleję go teraz tutaj do okna. Mamy pierwsze pytanie. Czy samochód jest uszkodzony? Mój samochód w tej chwili nie jest uszkodzony, nie jest też importowany. Wpisuję numer V I N, wpisuję przebieg, numer rejestracyjny, datę pierwszej rejestracji. Ok. E, Otomoto już z V I N-u rozkodowało sobie, co to jest za auto. Muszę uzupełnić tylko o odpowiedni rocznik. Marka, model, zgadza się, rodzaj paliwa zgadza się. Wybieram odpowiednią moc, liczba drzwi, skrzynia biegów. Proszę bardzo, wybieramy wersję, dostępne wersje, zaznaczamy wersję. Jeśli nie znasz swojej wersji, warto poszukać w internecie, e, głównie po wyposażeniu to rozpoznacie. O tym opowiem też w następnym filmie, jak tej wersji poszukać i dopasować ją do swojego auta, ponieważ nie jest to taki prosty temat, jak się okazuje. Wybieramy wersję, w tym przypadku jest to komfort. Wybieramy też generację, typ nadwozia, kolor, I tak naprawdę dostajemy już podpowiedź. Średnia wartość takich samochodów, jak ten, który wystawiam, to między jedenaście tysięcy pięćdziesiąt złotych a trzynaście tysięcy pięćset. Wiadomo, że ta cena jest uzależniona od e, mm, tak naprawdę wielu czynników, czyli na przykład stanu technicznego, czy też e, poziomu zadbania o samochód, ale ja raczej e, zazwyczaj tutaj patrzę sobie na e, tą, ten wskaźnik i staram się celować w środek. Jeżeli wpiszemy cenę dwanaście tysięcy złotych, cena jest w średniej i tak naprawdę możesz od tego zaczynać. Jeżeli uważasz, że twoje auto jest bogato wyposażone, super zadbane, to wiadomo, że możesz trochę powyżej tej średniej wyjść i trochę przełamać ten zakres. Natomiast jeżeli auto jest zdecydowanie w słabej kondycji, no to ta cena również powinna być niższa. Tutaj mamy też parametr, który warto przypomnieć, ponieważ na Otomoto można dodać do czterdziestu zdjęć i z tymi zdjęciami właśnie ja mogę Ci pomóc. Na moim blogu, który znajdziesz link do, do którego znajdziesz link w opisie tego filmu, podpowiadam, w jaki sposób robić zdjęcia samochodów, jak umówić się chociażby ze mną na sesję, dlaczego warto skorzystać z pomocy profesjonalnego fotografa oraz jak zrobić dobre ogłoszenie. Tutaj dodam jeszcze tylko, że na Otomoto najwięcej samochodów wystawionych jest w tej chwili do kwoty pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jest to około czterdzieści osiem procent wystawionych obecnie ogłoszeń, czyli bardzo duża konkurencja. I dobre zdjęcia to jedna z tych rzeczy, która może mocno Cię wyróżnić na tle konkurencji, a inwestycja w taką sesję nie jest wcale czymś yy, no, mocno rażącym dla kieszeni. Jeżeli masz wątpliwości, chciałbyś skorzystać z mojej pomocy, znajdziesz też w opisie tego filmu bezpośredni kontakt do mnie. Zachęcam Cię do zadania chociażby pytania. Jeśli masz jakieś pytania odnośnie ogłoszeń, również możesz zadać mi je w komentarzu bądź napisać do mnie bezpośrednią wiadomość. A teraz na koniec obiecany pro tip. Na Otomoto ruch rośnie w okolicach godziny szesnastej. Także jeżeli planujesz dodać ogłoszenie, dodaj je w okolicach właśnie godziny szesnastej. Wtedy większość użytkowników już przestaje dodawać ogłoszenia, bo robi to od rana. Natomiast większość odbiorców, czyli użytkowników, którzy szukają, właśnie po szesnastej zaczynają przeglądać ogłoszenie. Jeśli wybierzesz wariant z podbiciami, podbicia będą dodawane o tej samej godzinie, o której dodajesz ogłoszenie. Czyli dzięki temu zabiegowi naturalnie zdobędziesz lepszą pozycję, będziesz częściej wyświetlany niż twoja konkurencja. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę, zaobserwuj mój kanał. Jeśli masz jakieś pytania, śmiało zadaj je w komentarzu i widzimy się niedługo przy następnym materiale, który na celu będzie miał pomoc w sprzedaży twojego samochodu, bo można w tej chwili to zrobić totalnie bez ingerencji, bez wychodzenia z domu. Mam na to prosty sposób i w najbliższym czasie będę o nim dużo mówił.